Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku naszego podcastu Narodowego Instytutu Cyberbezpieczeństwa. Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać z Jarosławem Greserem, naszym ekspertem, o sankcjach prawnych za naruszenie zasad cyberbezpieczeństwa. Jarku, witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Mamy kilka pytań przygotowanych i pierwsze na rozgrzewkę jest takie, jakie rodzaje sankcji i komu grożą za naruszenie przepisów regulujących cyberbezpieczeństwo?
No, pytanie bardzo, bardzo ogólne w tym charakterze, że mamy bardzo różną, różne przepisy, które, które dotyczą cyberbezpieczeństwa i każda z tych grup przepisów będzie miała swoje regulacje sankcyjne. Chociaż jak gdy, gdy wychodzimy od takich horyzontalnych uregulowań, czyli od ustawy o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa, to tam trzeba zwrócić uwagę, że zasadniczo sankcje to dość wysokie, przy czym jak mówiąc w, akurat w tym kontekście o sankcjach, to mówimy o karach, myślę o karach finansowych, a nie o, o sankcjach karnych, które, które mogą się skończyć pozbawieniem wolności, czyli akurat w tym, w tym, w tym systemie te sankcje są nałożone na określoną grupę podmiotów, czyli operatorów usług kluczowych.
Mhm. Aha.
Natomiast w przypadku podmiotów publicznych tam tych sankcji nie ma, co nie znaczy, że nie ma nałożonych obowiązków na, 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 na takie podmioty, przy czym ewentualne sankcjonowanie tych, tych obowiązków będzie wynikało z innych przepisów, które dotyczą wykonywania obowiązków służbowych, czy, czy kwestii takich związanych z prawem urzędniczym, a nie, nie będzie ich podstawą ustawy o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa. Natomiast jeżeli należy do, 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 do grupy operatorów kluczowych, przy czym tak jak mówiliśmy na którymś z poprzednich podcastów, w przypadku samorządów jest to bardzo mało prawdopodobne, żeby się, żeby się taka sytuacja zdarzyła.
Mhm.
I jeżeli się zdarzy, to na pewno o tym będę wiedział, bo w, w Polsce system jest skonstruowany w taki sposób, że określony podmiot dostaje decyzję administracyjną, więc na pewno zostanie powiadomiony, że, że został uznany za operatora usług kluczowych. Jeżeli by się tak stało, to, to te sankcje za nieprzestrzeganie tych przepisów potrafią być dość dotkliwe, przy czym finansowo, tak jak mówiłem.
Okej. Czyli za to nie można, że tak powiem, pójść do więzienia.
No na pewno nie z tej ustawy. Na, na pewno nie z tej ustawy, ale, ale portfel może nam trochę schudnąć w, te, w, tej, w, tej, w, w tej sprawie.
Okej. Okej, rozumiem. Mhm. A czy brak dbałości o cyberbezpieczeństwo jest nadużyciem funkcji?
My w określonych kontekstach tak.
Mhm.
To znaczy sama kwestia związana z nadużyciem funkcji jest jednym z przestępstw, który jest przewidziany w kodeksie karnym i jest to specjalny rodzaj przestępstwa, które, którego rolą jest ochrona interesu publicznego polegającego na tym, że dajemy jakiejś osobie pewnego rodzaju władztwo, żeby ona wykonywała, czyli staje się na przykład urzędnikiem, w, w, nie wiem, może ten ktoś zostać, być, być osobą z wyboru, jest, jest wójtem, ale może być na przykład kierownikiem jakiegoś urzędu gminnego, no i wtedy w tym sensie nie jest osobą z wyboru, ale sprawuje jakiegoś rodzaju władztwo, czy ma dostęp do jakiejś informacji, czy może podejmować określonego rodzaju decyzje.
Mhm. Mhm.
I chodzi, jakby interesem nas wszystkich jako społeczeństwa jest to, żeby ta osoba nie nadużywała swojej funkcji, czyli żeby nie wykraczała poza to, co, co, co przepis jej pozwala.
Mhm.
Oczywiście może poruszać się w ramach tego, co, na co przepisy pozwalają. I teraz zaniechanie określonych działań też wpada w, w ten obszar, który jest penalizowany. To znaczy, jeżeli ja muszę coś zrobić, a tego nie zrobię, to no, tu nie mówimy o nadużyciu, no nie, no bo nadużycie jakby bezpośrednio wiąże się z tym, że ja robię coś ponad to, co powinienem był zrobić, a tutaj ja robię coś, czego nie powinien, znaczy nie robię czegoś, co powinienem był.
Mhm. Mhm. Aha. Rozumiem. Mhm.
Ale można to w ten, w ten, jakby można, można to objąć w ten sposób, czy od tej strony. I teraz, jeżeli zdefiniujemy jakieś obowiązki, czyli na przykład na, na podmiot publiczny, tak jak mówiłem, nie ma sankcji z krajowego systemu, z ustawy o krajowym systemie cyberbezpieczeństwa, ale są obowiązki i teraz to, że te obowiązki nie są, nie, nie dostanę grzywny z, z, z tamtych przepisów, to nie znaczy, że w jakichś określonych kontekstach ja nie dochowałem tego, co powinienem zrobić. I wtedy można sobie wyobrazić przeprowadzenie takiego postępowania, natomiast na pewno nie jest to oczywiste.
Mhm.
To znaczy jest to, jest to możliwe, ale nie będzie to, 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 to jakby porównując do takiej prostej sprawy w stylu złapaliśmy, ktoś wybija szybę w samochodzie i, i no, teraz już się rady nie wyciąga, kiedyś się wyciągało, no i złapali go na, na gorącym, na, na miejscu zdarzenia, no to sprawa jest oczywista, tak?
Mhm.
Wybił szybę, kradzież z włamaniem, super, mamy człowieka.
Tak.
A tutaj to byłoby dużo, dużo bardziej złożone takie postępowanie, można by, można by na różne sposoby argumentować, dlaczego taka sytuacja nie miała miejsca, aczkolwiek nie jest tak, że to jest niemożliwe.
Jak ma się cyberbezpieczeństwo ogólnie rzecz ujmując do ujawnienia tajemnicy służbowej?
No, tajemnica służbowa jest chroniona prawem.
Tak.
No, i to od, od bardzo, bardzo dawna i bardzo jest ta kwestia też na, no, dosyć szczegółowo regulowana.
Mhm.
Dlatego, że no, chronimy nie tylko interes państwa jako takiego, ale też chronimy różnego rodzaju interesy publiczne. Te tajemnice mają oczywiście różne stopnie i tak dalej.
Mhm.
Na tym, znaczy takie, ja mówię tutaj dużym skrótem, dlatego osoby, które, które się tym zajmują zawodowo, od razu przepraszam za, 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 za uproszczenia.
Mhm.
Natomiast powiedzmy, że ta tajemnica służbowa ma, jest, jest tym najniższym, jakby naj, najniższym stopniem ochrony, co oczywiście nie znaczy, że, że ona tej, tej ochronie nie podlega. No i teraz za naruszenie tajemnicy służbowej grożą określone sankcje. I jak to się ma do cyberbezpieczeństwa? Otóż większość informacji w, w dzisiejszych czasach, czy, czy w tych realiach, które mamy, a już w szczególności jak w sytuacji, kiedy mieliśmy pracę zdalną, była przetwarzana w formie cyfrowej.
Tak. Tak.
No to jeżeli coś jest przetwarzane w formie cyfrowej, to ta, ta, ta sfera bezpieczeństwa, bez, no to jest sfera cyberbezpieczeństwa. I teraz, jeżeli ja nie zadbam o to, czyli z, z mojej winy, bo już nie, absolutnie nie mówię o celowych sytuacjach, no bo, no bo to jest oczywiste.
Tak, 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 nie, oczywiście.
Ale jeżeli ja to nie zadbam i może dojść do ujawnienia takiej tajemnicy, to możemy się spodziewać, że w określonych kontekstach też poniosę za to sankcje.
Mhm.
I tutaj w przypadku tych ta, niektórych przynajmniej tajemnic prawnie chronionych już są sankcje karne, yy, które no, mogą się w jakimś, yy, w jakimś takim najwyższym stopniu sprowadzić do, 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 do kary pozbawienia wolności, chociaż zasadniczo jest to, jest to raczej rzadko orzekana kara. Mimo wszystko no, no sam fakt, że się taka sytuacja zadziała, może mieć negatywny wpływ, no bo jakby tu nawet nie chodzi o to, czy ktoś pójdzie do więzienia, czy nie.
Mhm.
No samo skazanie za przestępstwo, w tym przypadku umyślne, może po prostu zakończyć karierę moją jako urzędnika.
Mhm. Okej, ale powiedziałeś umyślne, ale <clears throat> jeżeli na przykład jest taka sytuacja, że urzędnik, powiedzmy, pracuje zdalnie, nie dopilnował jakichś kwestii związanych z bezpieczeństwem komputera czy tego typu rzeczy i z tego powodu wypłynęły jakieś informacje, to na ile um, można pociągnąć do odpowiedzialności takiego pracownika, tak? Czyli zaniedbał coś pod kątem zabezpieczenia swojego komputera, nie wiem, miał za zbyt łatwe hasło do odgadnięcia, nie były, były wirusy, bo zainstalował jakąś grę czy cokolwiek innego.
Mhm, mhm, mhm.
Co wtedy?
No tutaj, znaczy bardzo trudno jest to abstrakcyjnie ocenić. To zawsze trzeba będzie się odnieść do okoliczności bardzo konkretnej sprawy, ponieważ przy cyberbezpieczeństwie ta techniczna strona ma zasadnicze znaczenie dla ustalenia stanu faktycznego.
Mhm. Mhm.
No bo wiemy o tym, że cyberbezpieczeństwo jest stan dynamiczny i że nikt nie powie, że jest w stu procentach bezpieczny. Do, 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 do tego stopnia, że nawet są przykłady przeprowadzenia udanych ataków na komputery, które są odłączone od internetu. I da się, jakby są, są i to nawet nie jedne pokazane sposoby, że to się dało zrobić.
Mhm.
No i teraz będzie pytanie w takiej sytuacji, jak, jak bardzo niedbały był ten ktoś. Czy to było, czy to było rażące niedbalstwo, czy to było, czy to było zaniechanie, ten ktoś jakby celowo tego nie zrobił, czy to było wręcz działanie, czyli nie chciało, wyłączyłem sobie antywirus, bo mi się nie chciała jakaś aplikacja zainstalować, no i ona coś mi się tu jakieś okienka pokazywały, to ja sobie to wyłączyłem, a potem się dziwię, że mi się, że mi się pojawia jakiś kłopot.
Mhm. Mhm.
Czy to była kwestia na przykład, że ja pozwoliłem skorzystać mojemu dziecku z komputera i ona jakby nie mając dostatecznego rozwiązania coś takiego zrobiło, ale na przykład nie zabezpieczyłem tego komputera, więc to dziecko miało do tego dostęp.
Mhm.
No więc tam, tam się pojawiają bardzo różne piętrowe, takie kaskadowe ustalenia, które ostatecznie prowadzą do tego, czy, czy to jest w rozumieniu prawa karnego wina twoja.
Mhm. Mhm.
Jeżeli to jest twoja wina, to czy można ją jakoś, yy, można zrobić coś, co doprowadzi do tego, że, że ona jest wyłączona, albo jeżeli to jest twoja wina, no to czy w takim przypadku będziesz ponosił za to odpowiedzialność.
Mhm. Czy można <clears throat> stwierdzić, że zachowanie informacji w poufności jest obowiązkiem każdego pracownika?
Z perspektywy działania na rzecz dobra swojego pracodawcy, tak, no tylko mówimy, oczywiście nie popadamy w, w, w jakby absurd, no bo jeżeli ktoś powie mi, że ja pracuję na uniwersytecie i moim pracodawcą jest uniwersytet, no to ja nie zachowuję w tajemnicy tego, że pracuję na uniwersytecie, bo nawet gdybym bardzo chciał to zachować w tajemnicy, to, to tutaj jest to akurat w, w tym zakresie jestem osobą publiczną, czy jest dostęp do informacji publicznej, bo tu też jakby pojawia się, to jest w ogóle też bardzo ważne w samorządzie, że, że cały czas my działamy na tym styku poufność, a, a, a dostęp do informacji publicznej, że ileś informacji musimy publikować, jesteśmy zobowiązani prawnie, żeby na przykład były w Biuletynie Informacji Publicznej, no i takich rzeczy nie.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Jakby nie, one nie są objęte. Natomiast jest duża grupa informacji, które powinny być objęte, bo albo są objęte tajemnicą służbową, albo są to objęte przepisami prawa pracy, bo zachowanie poufności informacji jest jednym z takich aspektów lojalności wobec swojego pracodawcy.
Mhm.
To ma pewnie większe znaczenie w sektorze prywatnym, zwłaszcza w niektórych sektorach, kiedy do, dotyczy takich kwestii jak tajemnica przedsiębiorstwa, czy polityki cenowe, jakieś polityki rabatowe. Natomiast w przypadku tego, co się dzieje na poziomie samorządu, to też może mieć ogromne znaczenie, bo jakby oczywiście jest jedna kwestia związana z tym, że przetwarzamy różnego, informa- różnego rodzaju informacje o różnych osobach i, i ktoś może być nimi zainteresowany nie tylko z perspektywy przestępczej, ale chociażby z samej takiej źle pojętej ciekawości, ale mamy też kwestie, które mogą wpływać na interesy innych osób, czyli jakby ja mogę mieć jako urzędnik wcześniej informację, że została wydana jakaś decyzja, która jeszcze nie jest publiczna, którą dopiero mam dostarczyć.
Mhm.
Jeżeli to będzie na przykład decyzja związana z przekwalifikowaniem działek, to to może mieć przecież to taki finansowy ogromny wpływ.
Mhm.
No i oczywiście no może być też objęte tajemnicą służbową, ale jeżeli nie, to i tak ta, to zawsze można się powołać na, na przepisy kodeksu pracy w tej, w tej, w tej mierze.
Mhm. Okej. A czy za naruszenie zasad cyberbezpieczeństwa można zwolnić z pracy?
Są takie, yy, znaczy mówimy o, o zwolnieniu dyscyplinarnym, no bo, bo czy kogoś, czy z kimś można rozwiązać umowę, no na, na pewno nie.
Tak, tak, tak. Nie, chodzi o to właśnie, czy można zwolnić dyscyplinarnie? Czy to jest uzasadnione?
Mi się, jakby ja stoję na takim stanowisku i też, też, też wielu innych prawników, że w określonych oczywiście kontekstach, bo to też jest bardzo kontekstowe, ale w określonych kontekstach dałoby się uzasadnić, że jest to ciężkie naruszenie obowiązków pracowniczych, zwłaszcza jeżeli mamy taką sytuację, że ktoś nie przestrzega określonych polityk. I tu nawet nie chodzi o to, czy, czy do, doprowadziło to do wyrządzenia szkody, czy nie doprowadziło do wyrządzenia szkody, ale sam fakt nieprzestrzegania polityk bezpieczeństwa może mieć taki efekt.
Mhm.
I teraz ja nie muszę czekać, aż się coś stanie. Natomiast zwłaszcza jeżeli ktoś to robi uporczywie, czyli okej, raz nie przestrzegałeś, zwróciliśmy ci uwagę, dalej tego nie robisz. Ja znam takie sytuacje. Postaram się przedstawić nie deanonim, jakby zda, <laughs> żeby zanonimizować, czyli nie zdeanonimizować tego miejsca.
Zanonimizować.
Otóż kiedyś byłem, kiedyś byłem w, w, wdrażaliśmy, wdrażaliśmy RODO w, w urzędzie, w którym no, było takie otwarte archiwum.
Mhm.
No jednym z naszych zaleceń było to, żeby to archiwum, żeby ograniczyć dostęp do tego archiwum po, przy, przez to, żeby je zamknąć, no i doprowadzono do tego, że wprowadzono tam taki zamek na kod, no i kod mieli określone, określone osoby, kod był zmieniany, to wszystko jakby działało na poziomie, na poziomie procedur i nawet to było wdrożone, bo pojechaliśmy tam po jakimś czasie, żeby to, żeby to sprawdzić.
Mhm.
Ale później mój kolega pojechał na taką niezapowiedzianą kontrolę i okazało się, że to działa w taki sposób. To wejście do tego archiwum było bardzo, bardzo blisko tak, takiego miejsca, takich, takiego, nie wiem, sekretariatu i te osoby pracujące w tym sekretariacie bardzo często z tego korzystały.
Mhm.
Im się nie chciało tego, tego wyklikiwać, tego kodu, więc one po prostu otwierały to rano i wkładały taki patyczek w zamek magnetyczny, żeby, żeby to się nie zamykało i to było po prostu cały czas otwarte.
Mhm.
I no jakby pomijając naganność samego tego zachowania, no bo no jakby jest to oczywiste naruszenie procedur, to tam jakby o zgrozo tego, tego, tego mojego kolegi, który zobaczył, to jak one, nie wiem, wychodziły na kawę, czy miały przerwę, co, co jakby jak najbardziej dozwolono, przecież nie ma, nie ma obowiązku, a nawet jest obowiązek przerwy w pracy, to one to zostawiały w ten sposób, czyli osoba wchodząca do tego sekretariatu, w tym sekretariacie nikogo nie ma, mogła wejść do tego archiwum.
Mhm. Mhm. Mhm.
No to jakby wtedy <laughs> trzeba sobie zadać pytanie, czy to jest naruszenie zasad. No tu akurat nie było związanych z cyberbezpieczeństwem, to jest bardzo łatwo, bardzo łatwo na ten świat cyfrowy przełożyć.
Mhm. Mhm.
Tu było, tu było akurat związane z ochroną danych osobowych. Czy to jest podstawą do dyscyplinarnego zwolnienia? Dla mnie tak. Tam akurat były kary dyscyplinarne, nikogo nie zwolniono, ale gdyby, gdyby kogoś zwolniono, to tutaj stoję na stanowisku, że w sądzie pracy dałoby się to utrzymać. Ale oczywiście niezbadane są wyroki sądów rejonowych, zwłaszcza wydziałów pracy, więc <laughs> trzeba by to, trzeba by to sprawdzić dokładnie.
Jasne. Okej. Super. Mam nadzieję, że dzisiejszy podcast dał Państwu wiedzę chociażby podstawową i też bardziej szczegółową w kontekście sankcji związanych z naruszeniem zasad czy też przepisów cyberbezpieczeństwa. I mam nadzieję, że będziemy jeszcze kontynuowali te wątki razem z Jarkiem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.